Hej dziewczyny, powiem wam, że nawet nie wiem za bardzo, jak zacząć ten film, bo y, przyszła do mnie paczka, której się totalnie, absolutnie nie spodziewałam. Nic nie wiedziałam, że ona została wysłana. Po prostu byłam w szoku. Byłam w szoku, jak rano do mnie kurier zastukał i po prostu podał mi wielkie pudło, które było tak ze cztery razy większe niż normalne pudełka, jakie co miesiąc dostaję. I żeby nie przedłużać tego przydługiego wstępu, no to od razu wam powiem, że dostałam ogromną pakę od Lookfantastic. Nie dostałam od nich lutowego pudełka, tego standardowego, przynajmniej na razie nie, nie wiem, może jeszcze dojdzie, ale dostałam od nich to wielkie pudło The Rose Collection, czyli pudło dobroci na walentynki. To jest pudełko, które już jest obecnie dostępne w sprzedaży. Kosztuje trzysta złotych. Jest to astronomiczna kwota, ja wiem, ja rozumiem, ale nie kupujecie kota w worku, ponieważ wszystko na stronie jest wypisane dokładnie, jakie produkty się znajdują oraz w jakich pojemnościach. Więc ja się będę posiłkować tą stroną, żeby też nie wymyślać w ogóle za bardzo, co to jest, więc od razu po prostu przyniosłam sobie tu komputer, żeby od razu zaglądać na stronę. Powiem Wam, że to pudło jest olbrzymie, jest ciężkie, zresztą no możecie zobaczyć, po prostu to jest naprawdę bardzo, bardzo duże. Jest bardzo ciężkie i z tego, co widziałam, to tam znajdują się produkty pełnowymiarowe. Jest w ogóle piękne to pudełko też, słuchajcie, jest naprawdę bardzo porządnie zrobione. To jest taki, nie wiem, czy słyszycie, ale to jest naprawdę bardzo, bardzo porządny karton. Tutaj mamy właśnie um, taką wstążeczkę przywiązaną. Ona nie przywiązuje całego kartonu, tylko ona jest jakby do tego miejsca, więc tak to wygląda. A w środku mnóstwo dobroci, więc ja muszę się jakoś z tym ogarnąć, bo się trochę nie mieszczę na moim biurku. Więc zrobimy to w ten sposób, że tam po prostu postawiłam pudełko, wyjęłam wszystkie produkty przed siebie i będziemy przechodzić po kolei przez wszystkie. Pierwszy, który wyciągnęłam, to po prostu biorę ten, który wiem, że znam. <laughs> Jest to marka Pixi, jest to Rose Tonic, czyli tonik różany o pojemności stu mililitrów. I wydaje mi się, zresztą jak chyba sama nazwa wskazuje, Rose Collection, że tu chyba będą właśnie takie produkty różane. Nie jestem pewna, ale tak patrząc po tym, że tutaj jest dużo różu ogólnie, to mam takie obawy, więc to jest tonik, który jest zafoliowany. Ja go akurat nie będę otwierać, ponieważ ja, jak wiecie, za róż- <laughs> zapachem róży nie przepadam niestety, więc to jest takie hit and miss, w sensie ja się ogromnie cieszę, po prostu trochę się jaram jak dziecko, bo naprawdę to była autentyczna niespodzianka. Jak, jak, jak wiecie, ten kurier się pojawił z takim dużym, z takim dużym kartonem i w ogóle w szoku byłam, więc naprawdę ja się strasznie jaram, że ja to dostałam. Co prawda, tak jak mówię, nie wszystkie produkty będą dla mnie, ale to też będzie radość po prostu podzielić się z tym. Ola na przykład uwielbia toniki Pixi, więc to na pewno pójdzie po prostu do niej w ramach walentynkowego prezentu. A tak naprawdę po prostu widzimy się za tydzień, bo jadę do Wrocławia, więc akurat będę mogła jej to zawieźć, bo ona myślę, że na pewno się z tego ucieszy, więc to się na bank nie zmarnuje. Jak wiecie, Pixi można dostać zarówno na stronach Lookfantastic, jak też na stronie Sephory. I takie małe opakowania kosztują coś koło pięćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu złotych, coś koło tego. Kolejny produkt to jest marka bardzo dobrze znana. Jeżeli oglądacie pudełka Lookfantastic bądź też kupujecie je, to na pewno znacie. Marka Omorovicza, Omorovicza, w zależności jak to mówimy. Jest to marka węgierska i to się nazywa Queen of Hungary Mist, czyli jest to mgiełka do twarzy.
Nie wiem, czy o zapachu różanym, czy ona ma po prostu opakowanie takie różowe. Zastanawiam się, czy coś jest napisane na ten temat. Tutaj mamy napisane, że jest wzbogacona o mieszankę róży, szałwi i Orange Blossom Water, czyli wody z kwiatów pomarańczy, coś takiego. E, więc no ciekawa jestem. Ja na pewno, ja mgiełki uwielbiam, więc och, jaka drobna mgiełka. Mm. Wiecie co, makijaż makijażem, ale mm. I to jest naprawdę bardzo, bardzo drobna mgiełka. Nie to co Laneige, bo przynajmniej dolatuje do mojej skóry. Teraz będę taka bardzo dewy, e, <laughs> bardzo, wiecie, błyszcząca, bo mat mi zszedł. Ale troszkę pachnie różą, ale bardziej pachnie takim kwiatem róży, a nie różanym zapachem perfum, tak więc, znaczy kosmetyków, tak więc wiecie co, i dokładnie jakby w takim opakowaniu mgiełki na stronach Lookfantastic nie znalazłam, natomiast patrząc na ich ceny, to są naprawdę zabójcze, bo pięćdziesiąt mililitrów kosztuje sto trzydzieści złotych, tutaj mamy trzydzieści mililitrów, tak więc to jest wartość około osiemdziesiąt złotych za taką mgiełkę. No, powiem Wam, na pewno będę używać. Ten zapach nie do końca jest mój, ale podoba mi się atomizer i podoba mi się ta drobna mgiełka. Nawet mi tak bardzo jednak, jak patrzę w lusterko, matu nie zdjęła. Więc następny produkt, z którego się ogromnie cieszę, Caudalie, Caudalie Vinosource Serum. Jest to serum nawilżające. Bardzo, bardzo się z tego cieszę, bo to jest pełnowymiarowy produkt o pojemności czterdzieści, czterdzieści mililitrów, a ja już to miałam kilkukrotnie nawet, bo nie tylko w Lookfantastic, chociaż on też był w Lookfantastic, ale gdzieś z jakichś innych źródeł miałam po prostu takie miniaturki i to jest świetny produkt. Ja ten produkt uwielbiam, więc on w tej chwili może nie pójdzie od razu do używania, chociaż bardzo bym chciała, ale jeszcze jest zimno. To jest taki produkt, który jest bardzo dobry na lato tak naprawdę, kiedy, albo wiosnę, kiedy jest troszeczkę cieplej, bo on jest bardzo lekki, ale bardzo nawilżający, więc z tego się mega cieszę. I ten produkt można kupić na stronach Lookfantastic, ale można też go kupić na polskich stronach Caudalie i na polskich stronach Caudalie on jest taniej i to o wiele o dwadzieścia pięć złotych taniej, bo na Lookfantastic, z tego co patrzę, kosztuje sto dwadzieścia złotych, a na polskiej stronie Caudalie dziewięćdziesiąt cztery. Następnie mamy żel pod prysznic marki Korres i jest to ogromny żel dwieście pięćdziesiąt mililitrów, czyli chyba pełnowymiarowe opakowanie, no tak się spodziewam, o zapachu róży japońskiej, więc trochę się tutaj obawiam, czy on jest zaklejony, czy ja go... Nie, mogę go powąchać. O kurczę, ale to ładnie pachnie. To pachnie, no, to pachnie tak, tak świeżo, nie tak y, dusząco różą, tylko ma taki bardzo fajny, świeży zapach. Podoba mi się ten zapach. Dobrze, czyli to jest kolejny produkt, który będę mogła używać. Nie jest tak źle z tymi zapachami jednak. Naprawdę bardzo, bardzo mi się ten zapach podoba. Jest taki, taki świeży, ale kwiatowy, natomiast y, orzeźwiający, ale nie duszący. Taki ciekawy bardzo. No spoko. Nigdy nie miałam akurat żelu pod prysznic Korresa. Chyba miałam jakieś takie miniaturki do mycia twarzy.
Ale żelu pod prysznic nigdy nie miałam. A teraz mamy odwrotną sytuację, bo ten żel na stronach Lookfantastic kosztuje czterdzieści złotych, a w Sephorze, jak spojrzałam, kosztuje sześćdziesiąt, tak więc zupełnie na odwrót tym razem. Następnie marka, którą, o której słyszałam, wydaje mi się, że była gdzieś jakaś miniatura z tej marki. E, natomiast nigdy nic nie miałam i chyba nie pamiętam, czy używałam, czy to był peeling. Pamiętam, że coś było. To jest marka Aurelia i tutaj mamy Miracle Cleanser. Jest to po prostu e, coś do oczyszczania twarzy, tylko właśnie nie wiem co, czy to jest peeling, czy to jest... Chyba to nie jest peeling, tak mi się wydaje. O! Mamy tutaj jeszcze, słuchajcie, tą taką, wiecie, muślinową chusteczkę do, do, do zmywania. Mamy pojemność pięćdziesiąt mililitrów, jest to coś do oczyszczania twarzy. Cleanser, nie wiem, czy to jest żel, czy to jest peeling. Wydaje mi się, że chyba to jest żel do... Tak, to jest taki bardzo gęsty żel, który zawiera w sobie rumianek, eukaliptus, em, rozmaryn oraz bergamotkę. Ciekawe, jak to pachnie. Hmm. Zapachy ma ogólnie fajne, ale bardzo słabo tutaj czuć. Zresztą ja Wam spróbuję, może to tak będzie widać, że to jest taka bardzo gęsta po prostu pasta chyba. Ciekawa jestem, jak się, jak się będzie tym myło. Wydaje mi się, że była jakaś miniaturka z tego i wydaje mi się, że jedna z Was mi pisała, że to jest w ogóle bardzo fajna marka i że uwielbia produkty tej marki. Więc jestem naprawdę <laughs> ogromnie ciekawa. I znowu nie jest tak, że to jest różany zapach, który na przykład by mi przeszkadzał. Nie mogę teraz zamknąć opakowania. O, który by mi przeszkadzał w użytkowaniu, więc z tego też się bardzo, bardzo cieszę. I słuchajcie, spojrzałam na stronę Lookfantastic, to kosztuje sto czternaście złotych. Takie coś, pięćdziesiąt mililitrów do oczyszczania twarzy, sto czternaście złotych. To jest w ogóle jakaś astronomiczna kwota. No, mam nadzieję, że to faktycznie jest Miracle, bo przy takiej cenie. Kolejny produkt, bardzo dobrze znana marka, bo zarówno w Lookfantastic, jak i też w Sephora Playach różnych miałam ich maski i to jest Christophe Robin i jest to maska oczyszczająca z glinką. Rassoul, nie wiem jaka to jest glinka, różowa chyba glinka. On jest, czy on jest zafoliowany, czy on jest zamknięty? Wydaje mi się, tak, ona jest zamknięta ta maska, więc ja jej nie będę teraz otwierać, ponieważ ja mam taką miniaturową maskę jeszcze z jakichś poprzednich zakupów i to jest olbrzymie opakowanie. Ja nie wiem, czy ja to kiedykolwiek w życiu zużyję, a mamy tylko sześć miesięcy na zużycie po otwarciu, więc to musi naprawdę poczekać. Nie wiem na jakie czasy, ale na razie nie będę tego otwierać. I tutaj mamy pojemność, ile tutaj jest? dwieście pięćdziesiąt mililitrów, tak więc no tego, ja nie wiem, ja chyba musiałam używać tego przy każdym myciu, żeby to w sześć miesięcy zużyć. Aż musiałam sprawdzić, słuchajcie, cenę, bo pamiętam, że to było drogie, przynajmniej, że te małe maski wychodziły jakoś drogo, ale nie spodziewałam się, że aż tak, bo dwieście pięćdziesiąt mililitrów tej maski kosztuje dwieście złotych.
Tak więc naprawdę jest to zabójcza cena, więc ja to muszę po prostu odłożyć na jakieś lepsze czasy, kiedy faktycznie wiem, że będę z tego korzystała i faktycznie będę w stanie po prostu to zużyć. No i na koniec mamy Elemis Gentle Rose Exfoliator. Mamy tutaj pojemność pięćdziesiąt mililitrów. Ostatnio w którymś z Lookfantastic był Papaya Enzym i on jest całkiem fajny, chociaż enzymatyczny, ja średnio lubię. Zastanawiam się, czy on, czy to jest... Um, czy to jest zdzierające, zamknięte jest, więc wolę na razie nie otwierać. Muszę po prostu poczytać, czy to jest, yy, czy on ma drobinki zdzierające, czy to jest też enzymatyczny. Chociaż chyba jakby było napisane, że jest enzymatyczny, to w sensie jakby było, że jest enzymatyczny, to by było napisane. Tutaj jest to prawda napisane gommage lisant, ale wydaje mi się, że gommage chyba oznacza ścierać po francusku. Kiedyś dostałam, taki dostałam taką wiadomość, czemu mówię peeling typu gommage, skoro gommage chyba po francusku oznacza peeling, więc nie jestem pewna, czy to, że tutaj jest napisane gommage, to cokolwiek powinno mi mówić, więc jestem no bardzo, bardzo go ciekawa. Również mamy sześć miesięcy na zużycie tego produktu, mamy tutaj pojemność pięćdziesiąt mililitrów. Ale słuchajcie, niestety tego peelingu nie ma na polskiej stronie. E, znalazłam go na po prostu zagranicznej stronie i on kosztuje prawie czterdzieści euro za pięćdziesiąt mililitrów. Tak więc słuchajcie, no mamy tutaj produkty, bo to jest ostatni produkt. Mamy tutaj produkty o naprawdę po pierwsze dużych pojemnościach, a po drugie o bardzo dużych wartościach. Więc posługując się moim zaufanym Excelem, który wszystko mi to zsumował, wyszło mi, słuchajcie, wartość siedemset siedemdziesiąt dziewięć złotych, czyli siedemset osiemdziesiąt złotych. To pudełko kosztuje trzysta złotych i to są w ogóle generalnie duże pieniądze, ja to jak najbardziej rozumiem, no ale przebitkę mamy prawie, prawie trzykrotną i większość produktów to są produkty pełnowymiarowe bądź też takie dosyć duże, no bo akurat chyba Omorovicza nie jest produktem pełnowymiarowym, bo są te mgiełki są w pojemnościach pięćdziesiąt i sto, a tutaj mamy trzydzieści, no ale w zasadzie pozostałe produkty tak, więc powiem Wam, że wow. I wiecie co, tak jak patrzę na te produkty, no to tak, Pixi oddam Oli, bo to jest różane i ja wiem, że ten zapach nie do końca mi będzie pasował. Maska po prostu poczeka na ten moment, kiedy faktycznie będę mogła ją zużyć sześć miesięcy, bo to jest olbrzymia pojemność, ale pozostałe produkty będę używać. A trochę się obawiałam, że jednak jak to będzie tak różano, to że jednak większość produktów nie będzie dla mnie i że jednak właśnie większość produktów po prostu będzie miała taki niefajny dla mnie zapach. A tak po prostu wow! No powiem Wam tak, mój tydzień nie zaczął się jakoś szczególnie walentynkowo i romantycznie, bo musiałam po prostu przyjąć pana, żeby wybrał oczyszczalnię ścieków, więc zapach był iście romantyczny w całej okolicy. Natomiast no taka niespodzianka naprawdę poprawiła mi humor i... E, no tak, i po prostu poprawiła mi humor. Naprawdę bardzo, bardzo dziękuję Lookfantastic za to, za tą niespodziankę i za to, że takie coś otrzymałam. E, dajcie znać w ogóle, jak Wam się to podoba. Ja wiem, że trzysta złotych to nie jest tania sprawa, natomiast no tu są kosmetyki wysokopółkowe i jednak o też dosyć dużych pojemnościach. No wartość to jest prawie osiemset złotych.
Więc wiadomo, coś za coś, tak? W zależności oczywiście od tego, kto ma jaki budżet, na co chce sobie pozwolić i które produkty mu się podobają i tak dalej. Zostawiam oczywiście tą decyzję Wam. Jeżeli jesteście ciekawe, jakie tutaj produkty dokładnie się znalazły, bo na przykład coś nie dopowiedziałam albo chcecie coś sprawdzić, to linkuję Wam standardowo wszystko na dole, i pudełko, i pozostałe produkty. Dajcie znać, jak Wam się to podoba, czy miałyście któryś z produktów, bo wydaje mi się, że ta Aurelia gdzieś się już pojawiała i ktoś mi gdzieś, przepraszam, że nie pamiętam, ale na pew-, ale tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent dzwoni mi, że ktoś mi pisał, że to jest naprawdę bardzo fajna marka. Więc e, tak, czekam na Wasze komentarze, dajcie znać, czy miałyście któryś z tych produktów i czy właśnie je lubicie, czy nie, co o nich sądzicie. A ja w takim razie dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i życzę udanego tygodnia, bo myślę, że taki pozytywny poniedziałek to musi być dobrze. Ja nie jestem z, z cyklu tych pozytywnych, ale naprawdę to mi bardzo poprawiło humor. Tak więc trzymajcie się, dziewczyny, ciepło, widzimy się w kolejnym filmie, do zobaczenia, pa pa!